Y'all niggas killers now.
Siema, siemano, a witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Far Cry 3. Oczywiście to będzie po prostu już nawet wiem, jak ten odcinek nazwę, albo ucieczka z obozu Vaasa, tak jak na swoim kanale DjHextech, albo podejrzewam, że bardziej ta nazwa Pierdalamy z obozu Vaasa. Więc nie wiem, to by było... Jakie to by było na tyle, kuźwa, my się już mieli z końcówką. <laughs> Oczywiście to jest na kanale RACHEX. Niedługo mój kolega Ratchet.pl powinien wrzucić Battlefield Heroes. A jak nie, to ja mu powiem, że ma ze mną nagrać, że inaczej ja będę nagrywał, moja perspektywa będzie. Dobra, opowieść. Kontynuuj. A nie, jakie kontynuuj, nowa gra. Na trzecim zapisie. Tak jak wiecie, tutaj całą grę przeszłem. Tutaj nagrałem na swoim kanale DjHextech. A tutaj zaczniemy naszą przygodę na nowo. This is... Nie wiem, właśnie Warrior czy Tropiciel. Bo ja w sumie jestem na serio ekspertem już w tej grze. Ja przechodziłem chyba z 3-5 razy. Kuźwa, nie wiem. Problem mam. Eksplorator to mnie o nim by w ogóle nie dedli, ale szczegół. Fucking Vaas. <laughs> Fucking Vaas. <laughs> Dobra. Weźmy tropiciela. Trudno. I tutaj się wyciszę, żebyście mogli posłuchać całego samego początku. Tak jak zrobiłem na swoim kanale DjHextech. Czyli wyciszam mikro.
To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker?
It's in my father's black cart, To my black card.
God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old. <laughs> Yeah! I'm the king of the world! Let's go. Did he fucking passed out? Hold the door! Yo, Jason, get in! Get in! They're crazy, Jay! I learned from the best! Yeah!
You boys think you're crazy, huh? Hmm? Jumping out of airplanes, flying. From California, huh? Huh? Well, I hope your mama and your papa really love you, because you two white boys, you look very expensive. And that's good, because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up. Or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What, is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here, down here, you hit the ground.
<laughs> It's okay. I'm gonna chill. I'm gonna relax because you, your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for money.
Vaas! Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects.
I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends. Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man.
Ale. Człowiek posrany. A ja już chyba wiem. Why tak tyle tylko. Zywy na chwilę. Dobra, jestem z wami z powrotem. O mega. Dobra.
Fucker.
Zgadzam się. O mój Boże. Dobra, zdejmijmy to.
I don't think so. We have to find the others.
How?
I'm working on it. All right. Call the guard.
What?
Call the guard. Do it.
Hey, over here!
Mam tylko pytanie, dlaczego, czy on nie widzi, że my nic nie mamy na rękach?
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Shit. Holy fuck, he's dead.
Okej.
That is what they teach you in the army.
<laughs> Szybki jest. Dobra, tego uczą człowieka w wojsku. <laughs>
Follow me.
Okej, bro. Ja pierdzielę, ludzie, znowu to samo. Jakiś błąd mi wyskakuje, nie z grą, tylko
Jay, you okay?
tutaj jakiś typ.
Yeah, I'm okay.
Aha, C się kuca? Jo.
Keep. Come on.
Ale on jest szybszy na kucku niż my. Nie wiem tylko dlaczego. W ogóle ostatnio zacząłem No Life w BFBC, w Battlefielda Bad Company 2 na komórce.
Bullshit! True. Why would I lie about this? The banner at the parish rich will get more money for him than any of the others.
Fajny jest. Dosyć spoko. Ja pierdzielę, ludzie, znowu ten błąd. No i mnie wykryli przez ten błąd.
Prisoners, get out!
Ja pierdzielę, zarąbiście. No i znowu to badziewie. Też nie pomyślałem, bo powinienem poczekać, aż on się odwróci. Zapomniałem.
Dobra. Teraz mi pewnie znowu to gówno wyskoczy.
Jay, you okay?
Yeah, I'm okay.
Keep low. Come on.
Bullshit! It's true. Why would I lie about this? You're being a jackass. He's a burnout. And his parents are rich. We'll get more money for him than any of the others.
Czarne dziki. No odwróć się.
Why do I
Odwróć się.
Why is it always me picked to do the bad things?
Dobra. No, teraz mi to gówno nie wyskoczyło. Pewnie wy tego nie widzicie. Bo ja nagrałem tylko obraz z gry. Tylko. Dobra.
Crouch down.
Nowy samouczek. Aha, to jest to. Że jak mamy taki ten, to cały wskaźnik to nas wykrywają wtedy. Dobra. Czyli idziemy.
Dogs. Hold up. Stop. Come on.
Te psy są bardziej wkurzające, szczerze wam powiem, niż ludzie.
He's like full of shit.
Ale mniejsza.
Stay quiet.
Okej, okej.
Don't feel like Johnny boy. But if you're going to give me that kind of food, expect what's coming back at
Mogę wziąć te graty?
Grab our stuff and the map.
Boże, ja wiem, co mam zrobić, zanim oni mi powiedzą.
That phone, too.
Hey, who's on?
No takie graty to nie są, też bym chciał mieć tableta. <laughs> Bo ja nie mam w sumie, ale jeszcze nie potrzebuję.
Keep moving.
A mi tam koma wystarczy. Tak, moja koma większość gier już odbiera Minecrafta, Battlefielda, Bad Company 2. Więc wiecie, mi nie zależy na innych.
Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
To główne gry są.
Okay.
Angry Birds mam jeszcze i takie Benji Bananas, nie wiem czy znacie. Dobra, wróciłem. Pewnie wszyscy pamiętają na Hextechu mój błąd gry.
Hi. Okay.
Dam linka w opisie do tego błędu, bo jest na sam początek wstawiony.
Let's move.
Otwórz. Dobra, tym razem nie ma błędu. To, bo wtedy w sumie to mi się...
Who's that?
Boże, znowu to gówno mi skoczyło. Czekajcie, bo znowu muszę wycelować na okej. Dobra, już. Wszystko słyszę.
Oh God, I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me.
Nie wiem, czy nie może...
I can't find Liza and Riley and the others without you. So pull it together.
Okay?
Yesterday you were
Okay.
Dobra, idziesz.
but really you weren't. I laughed,
Fajny ma tatuaż na ręce, podoba mi się.
cried, cried some more. Memories that last a lifetime.
Oh my God, there's so many of them, man.
Co on zrobi z tymi ludźmi?
It's that psycho.
Jest posrany, ale to 100%. I za co on ich zabija? To ja nie mam pojęcia.
Oh, fuck.
Ja pierdzielę, no to kupsko mi wyskoczyło. Teraz weź wyceluj w okej. Jak nie wiem, gdzie jest kurde kursor myszki. O, dobra, jest git. On kurs, dobra.
I've never had such a good time.
O, musimy wejść do tych krzaków z nim.
Go, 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 go.
Quick. Hide in the plants.
Yeah. Right behind you.
Okej.
This is a fucking nightmare, man.
With this gun right here, this is my favorite. When the slide activated,
No, sorry.
We have to get past him.
then you can do anything, and no one can even stop.
Throw a rock there.
Spoko.
When you have that gun, you can put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person.
Najgorsze jest to, że jak nawet czasami rzucamy kamieniem, to oni niechcący, jeśli w nich trafimy, to oni od razu nas widzą.
And when they come collect,
A jak rzucamy kamieniami, to po prostu i w nich nie trafiamy, to po prostu nas nie widzą.
Let's go.
Jesteśmy dla nich. Nawet oni są tacy, tutaj zrobili takie coś, że nawet jak rzucimy zresztą kamieniem, to wiesz, że nie wykrywają nas, że nie widzą niby skąd kamień leci. Ale z czego? Tak samo jest z granatami.
Way out.
Chyba tak samo. Ja pierdzielę, nie chcę mi się iść. Tutaj można przebiec było. Znaczy w sumie pójść.
In here.
Dobra, idź, idź.
Where are we?
We never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is?
We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home.
Czy posrańcu?
No! Stay with me, Grant! Please, don't die!
Kurde, nie umieraj, człowieku.
Hold on!
Nie. No. No, no, no. Please, please, leave, leave.
I like that.
Oh fucking hell.
No, I respect that. I'm gonna give you 30 seconds. And if this jungle doesn't eat you up alive, I will.
Fucking deaf! I said, get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
Pierdziele. Posranym być. Czyli Vaasem być. Ja walę. Kurde. Dobra, kij. Ja pierdzielę jeszcze psy, co to kurde? Ja nic nie zrobiłem. Ludzie. Ja tam wiecie, tak na krzyż, żeby mnie nie złapali. O wtedy, znaczy nie złapali, nie złapali, tylko żeby mnie nie trafili. Bo wtedy jest mniejsza. No tak, pięknie. Dobra. Dalej. Na pewno byśmy nie mieli nic złamanego, ale ja nic nie mówię, mi to pasi. Mam nadzieję, że moje interko też się wam podoba. O nie, nie, niedźwiedź niedobry. Zły niedźwiedź, zły niedźwiedź. Zły niedźwiedź. Kurde, nigdy nie lubię tego przejścia. O kurde, o kurde, uff, przeszłem. Climb, no climb. Pajacu, no climb. Go, go on the top. Dobra, szybko bandażuj się.
I have to find Riley and the others.
O, jelonek.
Please let them be alive.
A C się kuca. Zawsze mi się myli CTRL. Dobra. O, no, co to jest? Za nożownik jeden naciskać, dobra, naciskam. Dobra. Już nie. On znalazł cię. Cholera. <laughs> Rozwalam, nie chodzi mi o to, że on tak mówi, tylko o to, że go zabił cholera, cholera. Ja pierdzielę. Dobra. No nie, jeszcze helikopter mi tutaj potrzebny, no tak. O nie, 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 ja dobiegnę, ja wam to mówię, dobiegnę tym razem, dobiegnę. No dobiegnę, no i dupa. No i dobra. I nawet nie wiedziałem kiedyś, za nami psy biegły po tym moście i psy też spadły.